Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capitalbook.pl.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę odpowiadał na kolejne pytania widzów. Być może, że uda mi się odpowiedzieć tylko na jedno. To pierwsze pytanie dotyczy śmierci i afery kapłana, znaczy śmierci kapłana ze Szczecina, o którym mówi się, że rzucił się pod pociąg, i afery związanej z wydarzeniami na plaży, która doprowadziła do tej śmierci. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, najbardziej zapraszam do zadawania pytań. I tak, tutaj pytanie zadał ktoś podpisujący się pan punkt 5185 i napisał: skoro pytania, to po raz kolejny pytam o dowody mordu, mordu z dużej litery, na kapłanie ze Szczecina. Jakie są dowody? Kto wepchnął go pod pociąg? Codzienna Eucharystia czy jakaś osoba? Znaczy tu chodzi pewnie, że wyrzuty sumienia, że o to chodziło. Bo najpierw są tematy o walce z lawendową, pedofilską mafią w Kościele katolickim, a potem są tezy o mordach na kapłanach. Chciałbym poznać dowody. Znaczy tak, zacznę od końca. Ja bym powiedział, że nie najpierw są tematy o pedofilii w Kościele, a potem o krzywdzie wielu kapłanów, bo nie ma chyba żadnej wątpliwości co do tego, że temat pedofilii używa się do niszczenia kapłanów, niszczenia biskupów, niszczenia Kościoła. I bardzo często to jest zmyślone. Poza tym te ataki wywołują liczne skutki negatywne dla Kościoła, bo no jeden z kapłanów mi opowiadał, jak był we Włoszech na odprawie w swojej diecezji, na odprawie, na takim spotkaniu zorganizowanym przez biskupa ordynariusza i tam były instrukcje, jak kapłani mają się zachowywać w różnych sytuacjach i była na przykład taka instrukcja, żeby nigdy nie spowiadali młodych osób w konfesjonale, tylko zawsze spowiadali je po mszy świętej, jak są jeszcze jakieś osoby obecne w kościele, i żeby siedzieli na dwóch krzesłach przed ołtarzem, na widoku, w odległości od siebie przynajmniej 1,5 metra. Prawda? To jest to, że no w każdym momencie, wiadomo, że w każdym momencie kapłan może zostać oskarżony o niecne czyny i zostać zniszczony nawet wtedy, kiedy jest Bogu ducha winny. Wiem, że w amerykańskich szkołach katolickich sugeruje się, żeby kapłani pracujący w tych szkołach, nauczający w tych szkołach, żeby trzymali bardzo długi dystans wobec uczniów, żeby starali się nigdy nie wchodzić na przerwach w jakieś grupki uczniów, żeby przechodząc, jak już muszą, przez korytarz na przerwie, trzymali ręce splecione z tyłu, żeby przypadkiem taką ręką swobodnie zwisającą nie musnęli jakiegoś ucznia. No i teraz atmosfera na całym świecie, również w Polsce, co sam przetestowałem, jest taka, że wiele osób jest bardzo negatywnie nastawiona do kapłanów w efekcie tych różnych informacji i pseudoinformacji pojawiających się w mediach na temat właśnie pedofilii kapłanów. I nie chodzi tylko oczywiście o pedofilię, dlatego że ten przypadek kapłana ze Szczecina, bardzo niejasny, dotyczy zupełnie czegoś innego, prawda? Tam było oskarżenie, że kapłan robił niecne rzeczy na plaży, a w pobliżu było dziecko, ale to oskarżenie okazało się być wyssane z palca. I do dzisiaj nie wiemy, co tam się tak naprawdę zdarzyło, bo pierwszy przekaz, ten przekaz, który spowodował całą aferę, wywołany częściowo z nazwiska przez radną z Platformy Obywatelskiej, nie wiadomo, czy on był prawdziwy, na ile był prawdziwy, co było tam faktem, co było dopowiedzeniem, co było zmyśleniem. Wiadomo, że zrobiła się afera. Wiadomo, że władze kapłana nie stanęły, władze kościelne kapłana nie stanęły w jego obronie, tylko od razu powołały komisję i orzekły, że zostanie ukarany, jeżeli fakty się potwierdzą. No i wiadomo, że kapłan zginął, pociąg go przejechał. No i teraz była informacja, że rzucił się pod pociąg. Natomiast nie podano żadnych dowodów, faktów, które by świadczyły o tym, że rzucił się pod pociąg, prawda? Bo gdyby było więcej informacji, no to moglibyśmy mieć taką wiedzę, że rzucił się pod pociąg. Powiedzmy, jest peron, wjeżdża pociąg, na peronie stoi tam 10 osób, kapłan stoi też, pociąg nadjeżdża, kapłan Obok kapłana nie ma nikogo, on robi parę kroków, wskakuje pod jadącą lokomotywę. No to wtedy mamy pewność, że kapłan rzucił się pod pociąg. Natomiast tak, no to pytanie, skąd wiadomo, że rzucił się pod pociąg, a nie na przykład został wepchnięty pod pociąg. I teraz jak pan się pyta o dowody, to nie ma żadnych dowodów, ani w tą stronę, ani w tamtą stronę. Są jakieś dane podawane przez media, jakieś dane podawane przez jakąś anonimową osobę, jakieś dane podawane przez kogoś z Platformy Obywatelskiej, jakąś kobietę. Wiele osób, zauważmy, nawet z Platformy Obywatelskiej potępiło cały ten szum wokół tej sytuacji, uznając moralną odpowiedzialność wielu osób za śmierć tego kapłana, prawda, bo on nie dokonał żadnego przestępstwa. Jeżeli nawet pójść za tymi informacjami i powiedzieć, że to, co opisywano, jest zgodne z prawdą, chociaż wiemy, że kapłan co innego mówił policji, ale no to był to akt, nie wiem, obsceniczny, nie wiem jak to określić, jeżeli w ogóle był. I zauważmy, że natychmiast podano miejsce pracy kapłana, podano miejsce pracy, znaczy szkołę, w której uczył, jego imię i nazwisko, jego parafię, jego miejsce zamieszkania. Więc tutaj mieliśmy wyraźnie do czynienia z pewną nagonką, z wykonaniem pewnego wyroku bez sądu, prawda? Bo twierdzi się, że policja, która nagle się pojawiła na tej plaży do kapłana przytrzymanego przez dwie osoby, jak twierdzi ten anonimowy świadek, nałożyła na niego mandat. Prawda? Fakt, czy nałożyła mandat, nie wiem, natomiast jeżeli nawet nałożyła mandat, no to na jakiej podstawie? Na podstawie zeznania dwóch świadków. Z tego, co dzieje się dzisiaj w Kościele w Polsce i na świecie, to cała sprawa mogła być robiona, to mogła być prowokacja. Natomiast czy była prowokacja, czy nie była, nie wiem i pewnie się nigdy nie dowiemy, bo nikt tego nawet nie próbował wyjaśnić, ani z tej strony, ani z tamtej strony, ani ze strony Kościoła. Wszyscy nabrali wody w usta i zostało z tymi pierwszymi informacjami, co do których wiarygodności nie mamy żadnej, żadnej pewności. Więc to wszystko, co opowiedziałem, byłoby dowodem na to, że mamy tutaj do czynienia z no, działaniem antykościelnym. Widzę, że trochę czasu, bo spojrzałem na zegarek, trochę czasu jeszcze jest. To odpowiem na drugie pytanie, które jest następujące. Panie Stanisławie, proszę o zrobienie materiału o aferach fozz. Pan Sumliński rzuca nowe światło na tą sprawę w książce Aneks. Myślę, że to ostatnia szansa, żeby zgłosić tą sprawę, gdzie się da przed wyborami. Nagródźmy <laughs> trud pana Wojciecha, by nie został z tym sam, tym bardziej, że naraża swoje życie. Wierzę, że pana umiejętność przekazania tego tematu dalej będzie nieoceniona. Znaczy, nie jestem przygotowany na to, żeby zrobić program na ten temat. Nie znam książki pana Sumlińskiego, to pytanie jest bodźcem, żebym się jednak z nią zapoznał. Natomiast zrobiłem w swoim życiu kilka programów na temat afery fozz. Wśród tych programów były przynajmniej dwa programy z profesorem Dakowskim, który jakby ocierał się osobiście o tą sprawę i bardzo dużo wie. Nie wiem, czy pan Sumliński z nim rozmawiał i te rozmowy, efekt tych rozmów znalazły się w tej książce. Także powiem tylko, co wiem, znaczy nie wszystko, co wiem, tylko no parę danych. Znaczy, co według mnie jest najważniejsze w aferze fozz? Trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, że pieniądze, które wtedy poprzez fozz państwo polskie miało spłacać różnym zachodnim instytucjom, nie powinny być nigdy wypłacone. Dlatego, że i nie powinno być w ogóle całej tej sprawy, dlatego, że wiadomo jedno, że te pieniądze pożyczał konkretny bank, który miał swoją osobowość prawną i swoją własną osobowość prawną, i prawo międzynarodowe w takich sytuacjach mówi, że można domagać się tak od tego banku, można domagać się tego typu pieniędzy tylko od tego banku. I w momencie, kiedy ten bank upadł i nie pozostał po nim żaden majątek, czy pozostał jakiś tam niewielki majątek, no to można było tylko dochodzić o ten majątek, natomiast nie można było żądać pieniędzy od państwa, a pieniądze zaczęto żądać od nowego państwa polskiego, no niby nowego, czyli po 89 i te pieniądze spłacano, prawda? Afera fozz się wzięła stąd, że założono to fozz, przerzucano pieniądze na niego i ci, którzy pożyczali pieniądze temu bankowi, później te wierzytelności, te powiedzmy, nazwijmy to weksle, sprzedawali różnym instytucjom i osobom za niższe pieniądze, żeby tylko no, jak najmniej stracić. No i fozz zajmował się wykupowaniem tych wierzytelności, tych długów, że powiedzmy komuś tam ten bank był winny 5 milionów dolarów, a fozz to kupował za milion dolarów, prawda? I w ten sposób dług zanikał. No i przy okazji zaczęto te pieniądze defraudować. Sumy były tak wielkie, ci co uczestniczyli w tym, bo do końca nie wiadomo, kto to uczestniczył, byli tak zdeterminowani, że ginęły kolejne osoby. I wtedy był taki obyczaj, że na drodze szybkiego ruchu, bodajże do Katowic, czy to przez, no w każdym razie przez Częstochowę, to znaczy na tej drodze szybkiego ruchu był taki odcinek w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie była taka kładka, tam chyba był zakręt i na tej kładce stawał snajper i jak chcieli kogoś załatwić, no to on strzelał w oponę tego samochodu, w którym znajdowała się ta osoba, którą trzeba było zabić, i był wypadek, jakieś zderzenie czołowe czy coś takiego i ten człowiek ginął i później nie pojawiała się informacja, że opona została przestrzelona. No i był tam jeden taki wypadek, że jeden z osób, która coś tam wiedziały o aferze fozz, strzelono jej w oponę, zginęła, ale akurat jechał tą trasą zwykły patrol policyjny, dwóch policjantów i oni zrobili protokół z tego miejsca zdarzenia i kilka dni później znaleziono ich ciała w jakimś stawie, który był głębokości 1,5 metra i wyniki śledztwa były takie, że łowili tam ryby i w wyniku nieszczęśliwego wypadku obaj utonęli w tym stawie. No i główny bohater związany z aferą fozz, ten, który prowadził śledztwo, już nie pamiętam jego nazwiska, ten, który prowadził śledztwo z ramienia nik w sprawie fozz, jak w jednym z moich programów sprzed paru lat powiedział profesor Dakowski, zadzwonił do profesora Dakowskiego i powiedział, że wieczorem do niego wpadnie, że wykrył najważniejsze sprawy w tej aferze i chce mu opowiedzieć. No i się nie pojawił u profesora Dakowskiego, bo tego samego dnia wcześniej trafił do szpitala i w tym szpitalu umarł na serce. I wiadomo było, to o tym też mówił profesor Dakowski, że, który się przyjaźnił z tym człowiekiem, że w ostatnich dniach swojego życia chodził z teczką, w której miał termos i kanapki i niczego nie jadł i nie pił spoza tej teczki. Czyli jakby obawiał się zamachu na swoje życie. I on spotkał na ulicy przypadkowo Morawieckiego seniora, czyli ojca premiera, i ten go zaprosił do swojego lokalu, który był jakimś lokalem poselskim chyba, bo tam była jego jakaś sekretarka czy tam asystentka. I w tym lokalu ten człowiek z NIK-u napił się herbaty, po tej herbacie zasłabł, znaczy po tej herbacie, jakiś czas po wypiciu herbaty zasłabł i Morawiecki senior osobiście zawiózł go do szpitala. No i w tym szpitalu on zmarł. I profesor Dakowski wtedy powiedział w tym programie, że wtedy było, wiadomo było, że stosuje się takie środki, że podaje się komuś środek, który powoduje objawy jak zawału serca i w momencie, kiedy lekarze podają standardowe środki, standardowe lekarstwa, które się podaje w trakcie zawału, czy wtedy się podawało w trakcie zawału, no to te środki łączą się z tym środkiem, który wywołał tą całą sytuację i w efekcie tego pojawia się faktyczny zawał. No i profesor Dakowski sugerował, że tutaj nastąpiła właśnie taka sytuacja, nie oskarżając Morawieckiego o udział w tym w tej sytuacji. Tyle mam do powiedzenia na ten temat, tak przez pewne skojarzenia. Do afery fozz oczywiście trzeba wracać i próbować ją wyjaśniać, na ile to jeszcze tylko jest możliwe. Natomiast no, jak zapoznam się z książką pana Wojciecha Sumlińskiego dotyczącą aneksu, no to wtedy pewnie zrobię, albo i nie zrobię, to zależy co tam znajdę w tej książce, program na ten temat. Dziękuję bardzo.
Masoneria Polska 2023. Ostatni etap. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego dostępna na capitalbook.pl.